Mówią, że to królewska gra, ponoć szachy uczą strategicznego myślenia. Bzdura. Bierki są identyczne po obu stronach. Zasady zawsze takie same. Co to ma wspólnego z życiem? Wiesz, Wiedźminie, dlaczego gram w szachy?
Żeby zabić czas?
Jestem królem. Ja nie mam czasu do zmarnowania. Gram w szachy, żeby odkryć ich sekret. W tych figurkach szumi krew. Trzeba przystawić ucho i słuchać. Serce pompuje życie. Zbijam pionka, słyszę rozrywane mięso. Zbijam figurę, słyszę krzyk z głębi trzewi. Ja chcę złamać szachy, wycisnąć z nich prawdę. Wiesz, o co mi chodzi?
Nie, nie wiem.
Nie wiesz, bo nie jesteś królem. Z perspektywy pionka widać tylko przyjaciół po bokach i wrogów po drugiej stronie. Król widzi szachownicę inaczej. Najwięksi wrogowie są dookoła niego. Każda bierka może zamknąć króla w matni, a wtedy szach i śmierć. Szachy, Wiedźminie, są sztuką poświęcania własnych bierek. Teraz już wiesz?
Radowid V wstąpił na tron, mając zaledwie 13 lat. Był jeszcze wtedy za młody, by samemu rządzić krajem, przez co władza pozostała w rękach Rady Regencyjnej i Dijkstry. Nikt wówczas nie podejrzewał, że z nic nieznaczącego księcia wyrośnie król, który zasłuży sobie na przydomek Srogi. Gdy Radowid osiągnął pełną kontrolę nad Redanią, jego decyzje podzieliły wielu. Jedni uważali go za geniusza taktycznego, inni natomiast, że chłopak kompletnie postradał zmysły. Prawda jak zwykle leży gdzieś pośrodku, a dziś postaramy się ją odnaleźć, analizując decyzję Radowida. Śmierć króla Wizimira II nadeszła nagle, jak burza zwiastująca nadchodzący kataklizm. Redania stanęła na krawędzi chaosu. Władzę objęła Rada Regencyjna, a wśród jej członków prym wiódł Dijkstra, bezwzględny, lecz niezwykle skuteczny szef wywiadu. To on wraz z innymi wpływowymi osobistościami zawładnął państwem, nie pozwalając młodemu Radowidowi na choćby cień decyzji.
Monarchia była zbyt chwiejna, by powierzyć ją 13-letniemu chłopcu, a królestwo rozdarte między spiskami i zakusami Nilfgaardu musiało zostać ocalone żelazną ręką. Z początku Radowid był jedynie cieniem własnego imienia, figurką w rękach Rady. Jego matka, królowa Hedwig, została niemal całkowicie odsunięta od spraw państwa, a on sam był ignorowany. Podczas gdy wielcy panowie i możnowładcy dzielili między sobą wpływy, przyszły król stał w tłumie, rozgoryczony, że nawet podczas triumfalnej parady nikt nie wspomniał o jego ojcu. Nikt nie krzyknie: niech żyje Radowid! Pomyślał zasłonięty opasłym tyłkiem hierarchy królewicz. Nikt nawet nie spojrzy w moją stronę. Nikt nie wzniesie okrzyku na cześć mojej matki, ani nawet nie wspomni mojego ojca, nie ogłosi okrzykiem jego sławy. Dziś w dniu triumfu, w dniu zgody, przymierza, do którego ojciec wszakże się przyczynił, dlatego go zamordowano. Tego dnia poprzysiągł sobie, że odpłaci wszystkim za zniewagi, jakich się dopuścili względem jego rodziny. Filippa Eilhart dostrzegła w nim coś, czego inni nie widzieli. Została jego nauczycielką, choć jej metody dalekie były od łagodności. Była bezwzględna, wymagająca i skryta. Młody chłopiec szybko nauczył się, że władza to nie przywilej, lecz ciężar i że musi być silny, jeśli nie chce, by świat go zniszczył. Każdy jego błąd był karany, a każde przejawy słabości tłumione. Wbijano mu do głowy, że król nie może okazywać strachu i musi patrzeć na ludzi w taki sposób, by to oni pierwsi odwracali wzrok. Równocześnie Dijkstra, jako naczelny strateg i mistrz intrygi, pokazywał mu, jak rozgrywać przeciwników, jak nie ufać nikomu bez względu na okoliczności i jak pociągać za sznurki, by osiągnąć swoje cele. Takie otoczenie ukształtowało chłopca, zmieniając go w młodego mężczyznę, który nie ufał nikomu i postrzegał świat jako pole gry, gdzie przeżywają tylko najsilniejsi. Gdy nadszedł moment przejęcia władzy, Radowid nie był już tym samym chłopcem, który w milczeniu przyglądał się paradzie w Novigradzie. Jego pierwsze decyzje nie pozostawiały złudzeń. Król Redanii nie zamierzał być marionetką.
Wykorzystał sieć szpiegowską państwa, by rozgrywać arystokratów przeciwko sobie, a tych, którzy ośmielili się działać przeciwko niemu, skazał na śmierć. Niczym wprawny strateg wybierał sojuszników, eliminował wrogów i umacniał swoją pozycję, jak i pozycję Redanii. Dzieciństwo pełne upokorzeń, brutalnej polityki i konieczności nieustannego udowadniania własnej wartości ukształtowało go na władcę, który nie znał litości. Nie mógł ufać nikomu, ponieważ sam był nauczony zdrady i manipulacji. To, co inni widzieli jako tyranię i szaleństwo, dla niego było koniecznością, bo przecież królestwo mogło przetrwać tylko wtedy, gdy na jego czele stał ktoś, kto nie wahał się przed podjęciem najtrudniejszych decyzji. Radowid dobrze wiedział, że Nilfgaard nie spocznie, dopóki nie pochłonie całego kontynentu. Redania mogła liczyć na własną siłę, ale każdy sojusz podnosił jej szansę na przetrwanie. Temeria, choć wstrząsana wewnętrznymi konfliktami, nadal była potęgą, której wartość trudno było zignorować. Foltest, jej władca, był wprawdzie dumnym i upartym człowiekiem, ale Radowid widział w jego królestwie idealnego sprzymierzeńca. Jednym ze sposobów na scementowanie tego sojuszu miało być małżeństwo. Adda Biała, córka Foltesta, była potencjalnym łącznikiem między dynastiami. Jej los był jednak niepewny. Klątwa strzygi, która nawiedzała ją od dzieciństwa, mogła zniweczyć wszelkie plany. Dlatego Radowid wahał się, czy inwestować w ten związek. Wszystko zależało od tego, czy ktoś, być może Geralt z Rivii, byłby w stanie raz na zawsze zdjąć klątwę. Podczas pobytu w Wyzimie Radowid nie tylko troszczył się o układy z królem, lecz nawiązał także kontakt z organizacją przestępczą zwaną Salamandra. Było to ryzykowne posunięcie, ale młody król postrzegał to jako tymczasowe narzędzie, które mogło mu zapewnić przewagę nad Foltestem. Jeśli mógł sprawić, że władca Temerii poczuje się zagrożony, być może byłby bardziej skory do ustępstw i zawarcia korzystnych porozumień. Szybko jednak dostrzegł, że z Salamandrą nie da się grać na własnych zasadach. Te zbiry były zbyt chaotyczne, zbyt brutalne, a ich cele wykraczały poza proste układy polityczne. W końcu doszedł do wniosku, że dalsze powiązania z organizacją mogą przynieść więcej szkody niż pożytku. Gdy Geralt odkrył kontakt Radowida z kryminalistami, młody król z miejsca odciął się od nich, uznając, że nie może sobie pozwolić na skandal.
Wracając do królewny. Jeśli Geralt uratował Addę, Radowid zyskał możliwość zacieśnienia sojuszu z Temerią poprzez małżeństwo. Był to scenariusz, który dawał mu nie tylko polityczną przewagę, ale i możliwość realnego wzmocnienia sił przeciwko Nilfgaardowi. Jeśli jednak Adda zginęła lub pozostała przeklęta, plan upadał, a Radowid wracał do Redanii. Wiedźmin 1 pokazuje, że Radowid był graczem politycznym najwyższej klasy. Nie wahał się używać podstępu, wpływać na ludzi i manipulować sytuacją dla własnych korzyści. Wiedział, kiedy się wycofać, gdy stawka była zbyt wysoka, a kiedy zaryzykować, by zdobyć przewagę. Jego sojusz z Temerią i równoczesny flirt z Salamandrą pokazują też, że nie działał impulsywnie. Przeciwnie, kalkulował każdy ruch. Być może w oczach innych był tyranem, ale czyż historia nie zna wielu władców, którzy musieli być bezlitośni, by ocalić swoje królestwo? Radowid wrócił z Temerii z nową wizją. Silne państwo mogło przetrwać tylko wtedy, gdy opierało się na solidnym fundamencie militarnym. Rozpoczął więc wielkie reformy wojskowe, a śmierci Foltesta i Demawenda otworzyły przed nim nowe możliwości, ale oznaczały też chaos, który musiał okiełznać. Radowid wierzył, że armia nie powinna polegać na jednostkowych talentach. To nie pojedynczy rycerze wygrywali bitwy, lecz liczba i doskonała organizacja. Pod jego rządami powstały nowe fortyfikacje, a żołnierze zostali wyposażeni w najlepsze zbroje i broń, na jakie mógł sobie pozwolić królewski skarbiec. Wiedział, że ludzie nie dorównają elfom w zręczności, a krasnoludom w sile, ale ich liczebność i dyscyplina mogły zniwelować te różnice. Radowid rozumiał, że zagrożenie nie pochodzi jedynie od Nilfgaardu. Czarodzieje, intryganci i manipulatorzy, którzy od dekad mieli wpływ na północne dwory, stanowili dla niego nie mniejsze niebezpieczeństwo. To oni sterowali królami, spiskowali, decydowali o losach świata zza kurtyny. Aby zyskać przewagę nad tym ukrytym zagrożeniem, zaprosił do Redanii zakon Płonącej Róży. Jego rycerze mieli pilnować porządku i być przeciwwagą dla magów, którzy przez lata uzurpowali sobie prawo do decydowania o przyszłości królestw. Gdy w Loc Muinne odbywały się pokojowe obrady, Radowid udał się tam z jasnym celem: odzyskać kontrolę nad północą i zniszczyć lożę czarodziejek, którą uważał za siłę zdolną manipulować królami wedle własnej woli. Kiedy więc nilfgaardzki ambasador Shilard Fitz-Oesterlen ujawnił istnienie loży, młody król nie zawahał się. Uznawszy czarodziejki za zdrajczynie i morderczynie monarchów, nakazał ściganie ich i eksterminację.
Filippa Eilhart była dla niego szczególnie ważna. Nie tylko była wpływową czarodziejką, ale też kobietą, którą podejrzewał o udział w zamachu na swojego ojca. W Loc Muinne rozegrała się scena, która na lata zapisała się w historii. Radowid, uosobienie królewskiej mściwości, kazał wyłupić oczy Filippie, upokarzając ją i pokazując światu, co spotyka tych, którzy knują przeciw jego władzy. Po tych wydarzeniach Redania pogrążyła się w czystkach. Rozpoczęły się polowania na czarodziejki i tych, którzy wspierali magię. Stosy płonęły, a łowcy czarownic przemierzali ulice miast, tropiąc tych, których uznano za zagrożenie. Do czystek nawoływali również kapłani kultu Wiecznego Ognia. To był początek nowej ery. Radowid nie tylko walczył z wrogami zewnętrznymi, ale też z tymi, których uważał za wewnętrznych zdrajców. W tym samym czasie Nilfgaard uderzył na północ i nikt nie był na to przygotowany. Upadek Aedirn i Temerii sprawił, że Radowid został jedynym realnym przeciwnikiem imperium. Wielu władców na jego miejscu próbowałoby negocjować pokój, ale on podjął inną decyzję. Zamiast czekać, aż Nilfgaard osłabi go kolejnymi ciosami, postanowił najpierw umocnić swoją pozycję. Kaedwen, osierocone po śmierci Henselta, było celem idealnym. Radowid wiedział, że jeśli nie on, to Nilfgaard wchłonie ten kraj. Zamiast czekać, wykorzystał zimową przerwę w walkach i uderzył, zajmując Kaedwen, jednocześnie przejmując jego armię i zasoby. To był ruch godny geniusza wojennego. Zamiast mieć dwóch osłabionych przeciwników, Nilfgaard musiał teraz zmierzyć się z jednym potężnym. Jak już wspomniałem, Radowid nie był człowiekiem, który podejmował decyzje pochopnie. Bycie królem oznaczało także bycie katem. Nie mógł sobie pozwolić na wahanie, jeśli chciał przetrwać w świecie, gdzie lojalność była towarem deficytowym, a zdrada często ukrywała się za maską przyjaźni. Każdy krok, który podejmował, pociągał za sobą konsekwencje. Gdy wydał rozkaz prześladowania czarodziejów, nie kierował się jedynie własną paranoją. Przez lata widział przecież, jak magowie sterują królami jak marionetkami, jak ich intrygi prowadzą do wojen, przewrotów i upadków całych królestw. Jego własny ojciec, Vizimir II, został zamordowany przez skrytobójcę, który najprawdopodobniej działał na zlecenie czarodziejki. Czy więc Radowid nie miał prawa się bać? Czy nie miał prawa wyczyścić swego kraju z tych, których uważał za wrogów? Pytanie tylko, gdzie przebiega granica między słuszną zemstą a nieuzasadnionym terrorem.
Początkowo wydawało się, że działa zgodnie z logiką. Eliminował tych, którzy faktycznie spiskowali przeciwko monarchii. Jednak jego fobia narastała, a kolejne dekrety rozszerzały listę podejrzanych. Już nie tylko wpływowe czarodziejki ginęły na stosach. Zaczęli na nich lądować także uzdrowiciele, a nawet ludzie, którzy po prostu posiadali magiczne książki lub zostali oskarżeni przez zazdrosnych sąsiadów. Można sobie w tym momencie wyobrazić Radowida nie jako króla, który rozkoszuje się swoją władzą, ale jako człowieka, który z każdym kolejnym spalonym domem zastanawia się, czy naprawdę jeszcze kontroluje to, co rozpętał. Czy gdy składał podpis pod kolejnym dekretem, miał w sobie radość? Wątpliwe. Bardziej prawdopodobnym jest, że czuł ciężar, którego nie mógł już zrzucić. Z drugiej strony nie można mu odmówić skuteczności. Podbił Kaedwen w najbardziej sprzyjającym momencie, gdy królestwo pogrążone było w chaosie po śmierci Henselta. Nie zrobił tego z kaprysu, lecz z wyrachowanej konieczności. Bez sojusznika lub wasala nie miałby szans przeciw Nilfgaardowi. Gdyby zwlekał, cesarstwo przejęłoby kontrolę nad północą, a on sam zostałby zepchnięty na margines historii jako kolejny władca, który zginął w obliczu nilfgaardzkiej ekspansji. Z perspektywy strategii militarnej i politycznej Radowid działał jak mistrz szachowy, przesuwając figury w idealnym momencie. Ale nawet największy strateg może przegrać, jeśli pozwoli, by jego obsesje przejęły nad nim kontrolę. Czy więc jego decyzje były szaleństwem? Jeśli spojrzeć na ich efekty, można powiedzieć, że nie. W końcu stworzył najsilniejsze królestwo północy, jedyną realną siłę zdolną powstrzymać Nilfgaard. Ale jeśli spojrzeć na cenę, jaką zapłaciło społeczeństwo Redanii, ludzi, którzy żyli w strachu przed oskarżeniem o czary, którzy tracili bliskich na stosach ku uciesze licznych gapiów, można się zastanowić, czy granica między geniuszem a szaleństwem nie została przekroczona. Podczas gdy Emhyr var Emreis oczekiwał posiłków z południa, armie Radowida zmagały się z wojskami cesarskimi na terenie Kaedwen. Walki były niezwykle brutalne. Nilfgaardczycy oblegali Ard Carraigh, a oddziały generała Voorhisa podejmowały kolejne próby zdobycia Banglen. Jednakże forteca ta, broniona przez potężny garnizon i najemników, skutecznie odpierała ataki. Radowid postawił na strategię wyczerpania przeciwnika. Jego wojska prowadziły walki partyzanckie w dzikich ostępach Kaedwen, nękając Nilfgaardczyków i zmuszając ich do długotrwałych starć, które spowalniały postępy cesarskiej armii. Jednak sam triumf na polu bitwy nie wystarczał. Radowid zdawał sobie sprawę, że wojnę wygrywa się nie tylko mieczem, ale i sakiewką. Novigrad, bogaty, niezależny i wypełniony złotem kupców, był łakomym kąskiem zarówno dla Redanii, jak i dla Nilfgaardu.
Kto zdobyłby to miasto, ten miałby zaplecze finansowe i strategiczne do dalszej ekspansji. Władca Redanii rozpoczął swoją kampanię podstępnie, manipulując podziemnym światkiem Novigradu. Posłużył się Juniorem, jednym z czterech bossów przestępczych, aby osłabić i wyeliminować konkurencję w półświatku. Kiedy jednak Junior przestał być użyteczny, Radowid wykorzystał Wiedźmina Geralta do pozbycia się go. Jednocześnie Radowid wspierał Kościół Wiecznego Ognia, którego fanatyczni wyznawcy głosili nienawiść do magów, nieludzi i wszelkich odmieńców. Z jego aprobatą łowcy czarownic na czele z Kalebem Menge zaczęli oczyszczać miasto, paląc czarodziejów na stosach i przejmując pełnię władzy. Novigrad stopniowo przechodził pod kontrolę Radowida, który wykorzystał religię jako narzędzie dominacji. Czy mu się to udało? Tak. Ostatecznie Novigrad stał się częścią Redańskiego Imperium. Miasto, kiedyś niezależne, zostało wchłonięte przez brutalny i bezlitosny reżim, a po latach wojen i intryg Radowid odniósł ostatecznie zwycięstwo. Nilfgaard został pokonany, cała północ znalazła się pod jego rządami, a on sam został ogłoszony protektorem północy. Jego wojska kontynuowały ekspansję na południe. Jednak jego polityka nie opierała się wyłącznie na militarnych podbojach. Najbardziej kontrowersyjnym aspektem jego rządów pozostawały polowania na czarownice. Wszyscy magowie, zielarze, wróżbici i nieludzie byli traktowani jak wrogowie państwa i ginęli na stosach. Trudno zaprzeczyć stwierdzeniu, że Radowid był skutecznym władcą. Wzmocnił armię, pokonał Nilfgaard, zjednoczył północ i przejął Novigrad. Był geniuszem strategii, polityki i wojny. Ale czy był dobrym człowiekiem? Jego nienawiść do magów i nieludzi przekształciła go w fanatycznego despotę. Prześladowania nie ograniczały się tylko do tych, którzy faktycznie knuli przeciw niemu. Ginęli również niewinni. Kobiety oskarżane o czary, elfy ukrywające się na obrzeżach miast, zwykli zielarze. Wszyscy oni płacili cenę za grzechy loży czarodziejek i wpływowych magów. Radowid był wychowany w cieniu manipulacji czarodziejów i możnych. Cierpiał jako dziecko i widział, jak jego ojciec padł ofiarą intryg. Czy to jednak usprawiedliwiało bezlitosne rzezie, które rozpętał? No, nie mnie już to oceniać, ale gdybym miał się pokusić o jakieś stwierdzenie, to uznałbym, że nie. Na kartach historii zapisał się jako Radowid Srogi. Przydomek jak najbardziej zasłużony, władca potężny, ale i okrutny. Dla jednych był zbawcą północy, Dla innych tyranem, który poszedł o krok za daleko, a dla jeszcze innych po prostu nie żył, bo to my jako gracze ostatecznie decydujemy, jak zakończy się jego linia fabularna w Wiedźminie 3. Gdyby Radowid został zamordowany, a władzę nad północą przejęłyby siły Temerii, Nilfgaard wygrałby wojnę. Bez jednolitego przywództwa, bez jego żelaznej woli, rozbite Królestwa Północy nie byłyby w stanie oprzeć się cesarskiej potędze. Jeśli jednak Dijkstra przejąłby władzę, sytuacja wyglądałaby zupełnie inaczej. Cyniczny i wyrachowany szpieg mógł nie być królem z krwi i kości, ale rozumiał realia polityczne i wojskowe jak mało kto. Po śmierci Radowida Dijkstra poprowadziłby północ do zwycięstwa. Jednak jego wizja przyszłości różniłaby się diametralnie. Jego północ nie była feudalnym królestwem pełnym zabobonów i fanatyzmu, lecz nowoczesnym, zindustrializowanym imperium zdolnym rywalizować z Nilfgaardem. Choć utrzymałby silną armię, to nie prowadziłby krucjaty przeciw magom. Wręcz przeciwnie, wiedział, że magia może być cennym narzędziem w rękach państwa. Dijkstra nie dbał o religijną propagandę i ideologiczne spory. Był pragmatykiem, który myślał o przyszłości nie w kategoriach honoru czy fanatyzmu, ale skuteczności. Jego reformy mogły być niepopularne, ale były niezbędne, aby północ mogła przetrwać. W dłuższej perspektywie jego podejście mogło okazać się lepszą opcją niż brutalne, krótkowzroczne rządy Radowida. Jego państwo stałoby się nowoczesne i potężne, nie tylko w sensie militarnym, ale i gospodarczym. Sukces Dijkstry stawia ciekawe pytanie. Czy bezwzględność i fanatyzm Radowida faktycznie były konieczne? Z pewnością pomogły w walce z Nilfgaardem. To de facto dzięki Radowidowi północ nie upadła natychmiastowo. Ale czy były jedynym wyjściem? Dijkstra udowodnił, że nie. Można było wygrać wojnę, stawiając na inteligencję i umiejętność myślenia w dłuższej perspektywie. Miast tego Radowid dał się bez reszty opętać antymagicznemu fanatyzmowi wywołanemu przez traumy z dzieciństwa. Zbędne prześladowania osłabiły jego własne państwo, bo zamiast wykorzystać magów i utalentowanych ludzi do walki z Nilfgaardem, spalił ich na stosach, tracąc środki, czas i czasem też poparcie. Gdyby zamiast tego skupił się na umacnianiu kraju, a nie na pogromach, być może byłby prawdziwym wybawcą północy, uwielbianym i szanowanym za swe decyzje przez tysiące, a tak jest postacią polaryzującą, którą albo się podziwia, albo się nienawidzi. I osobiście rozumiem obie strony. Nie sposób odmówić mu geniuszu, ale również nie da się zaprzeczyć jego szaleństwu.